Witam koleżanki i kolegów. Dzisiaj poniedziałek wielkanocny. No i jest godzina 12 i u nas bardzo ładne słoneczko wyszło. Pszczoły tak się ruszyły, że można siedzieć i słuchać. Byłem na tej drugiej pasiece zobaczyć przed chwilą, bo tam jedną rodzinę miałem do kontroli, tą słabą, ale już jest wyrównana, bo te dwa uliki weselne poszły do niego. Już jest wyrównana. No i powiem wam, że przez to ochłodzenie, które było w nocy, rodziny mają głód. Mają taki potężny głód, że mają po pół ramki pokarmu. No i właśnie grzeje się woda na syrop i dostaną syropu. A czerwiu na ramkach, co niektóre rodziny mają na 9 ramkach czerw. Zasklepiony. Ja odnoszę wrażenie, że tam te rodziny szybciej, mocniej ruszają niż tutaj w tych styropianach. No ale widocznie tam jest taki specyficzny teren. U mnie jesion pospolity już zakwit. Tu ta rodzina, ta silna celka, tutaj już ma półnadstawkę włożoną z ramkami, bo po prostu się nie mieściła. I jak uchyliłem i spojrzałem, no to pszczoły obsiadają pełną półnadstawkę. Środkami mają włożone beleczki, środkiem na środku rodni, żeby im to ciepło jednak tak nie uciekało. Jest tam chyba 7 beleczek włożonych. No i powiem wam, że naprawdę gniazda są wymiecione z pyłku i z pokarmu. Tam jest klon. Tu ten to jest klon zwyczajny, a to jest klon jawor. 2, 3 tam są, a tam jeszcze dalej za tym dachem. Nie wiem właśnie, co to jest i to tak teraz pyli. Też jakieś coś klonowate. I tam pszczoły siedzą na maksa na tym drzewie.
No, przez dzisiejszy dzień sobie trochę uzupełnią ten pyłek, bo naprawdę sucho w ulach się porobiło. Chociaż tutaj w tych ulach nie za bardzo, bo tutaj pokarmu one to mają jednak już po 12 ramek powkładanych, nie wszystkie. Ale przewaga jest na 12 ramkach już siedzą i tutaj ten pokarm mają, bo jest go gdzie kłaść. No i wszystkie rodziny mają powkładane ramki jedna druga, żeby mogły sobie od spodu ciągnąć trutnie. Już praktycznie w każdej rodzinie jest ten plaster od dołu podciągany na trutowo. Tak jak dzisiaj byłem na tej pasiece zobaczyć tej drugiej przy działkach na Rodosie, to tam już trutnie sobie spacerują po ramkach. I to wcale nie mało. Trutnie spacerują, wiecie w jakich rodzinach? Tam, gdzie jest krainka. To tam spacerują trutnie, gdzie były silne rodziny. Dobra, ciasta po prostu im nie daję. Mam ciasto, ale nie będę im dawał ciasta, bo to będzie zbyt długo trwało, aż one je przeniosą, a dzisiaj dostaną litr tego syropu i być może jutro też litr dostaną syropu i myślę, że to już im wystarczy. Ciasto, kilogram ciasta będą pochłaniać przez tydzień i ten głód będzie jeszcze większy. Dobra, to na razie. Pozdrawiam, zdrowych, wesołych świąt. Idę mieszać syrop. Na razie, pozdrawiam.